Cześć, witajcie, ja jestem nowym youtuberem, a to jest PACYBITS20 na telefonie, bo gdzie by indziej. I zobaczmy tutaj, co my tu mamy. Online. Online draft nie gram, chyba że jest takie zadanie. To jest aktualnie mój profil na Versus. Mam 5 przegranych pod rząd. Już wam pokazuję mój skład. To jest mój najlepszy skład, jaki mam. Niestety grać nim na razie nie mogę, bo mam zadanie grać składem, który się nazywa Może Być. Tak on właśnie wygląda. Albo tym składem mogę grać na razie, bo mam takie zadanie. Na razie grać nie będę grał online, niestety. Dzisiaj zagramy sobie drafta. Draft League. Draft League, może tak. Jeśli chodzi o karty, nie mam ich jakoś za dużo, bo tylko 600, no już prawie 700. No ale niektóre są naprawdę dobre i jestem z nich zadowolony. Ale chociaż chciałbym mieć Messiego, którego nie mam, albo Ronaldo, albo Neymara, Mbappe. Dużo piłkarzy chciałbym mieć, ale też nie narzekam, bo mam takie karty, jakie mam i bardzo dobrze. No i zawiesiło się. O, dobra. Wyjdźmy już z tych kart i zacznijmy grać drafta. Naszą formacją będzie 4-3-3-4. Spróbujmy ułożyć najlepszy draft. Oczywiście tak nie będzie. Robię ligę angielską i gram, znaczy wybieram tak, wow. Wybieram karty pod zgrania, ale Messiego musiałem wziąć, przepraszam. Nainggolan, bo ma największy overall z tych kart. Tutaj pięknie się nam prezentuje Dele Alli. No biorę. Tutaj bym chciał też z Ligi Angielskiej, niestety nie ma, ale największy overall ma ten Hiszpan. Nie chcę wymawiać jego nazwiska, bo nie potrafię. Nie znam wszystkich piłkarzy niestety. <clears throat> O! Ale się nam trafiają karty. Chciałem robić angielską, ale piękne karty nam się trafiają. I jak ich tu nie wybrać? Spróbujmy zrobić mieszankową ligę angielską oraz hiszpańską. Tutaj Varane. A tutaj będzie Fernando. A na bramce strzegł bramki będzie Klinsen. Dobra, kolejnym bramkarzem naszym będzie Buffon.
Natomiast tutaj naszym obrońcą Albiol i on zasiądzie za Fernandesa. Obronę mam totalnie hiszpańską, więc myślę, że łatwiej będzie zrobić hiszpańską ligę. No niech będzie Sane. Tutaj silvery to obojętne. Uuu, ale bardzo fajnie. Pagio. No, spadł niestety, ale łączy mi na razie. Bardzo dobra karta jest. No dobra. Hernandez. Admin zrobił tak. No właśnie. Ale napad mam słaby. Skrzydłowych mam dobrych, ale napad mam słaby. Loris, bo będzie na ławce rezerwowych w pierwszym miejscu. O! Benzema. O, jeszcze Busquets. Tylko właśnie tak zastanawiam się. Biorę Sergio, bo to będę miał o takie zgranie. Już mam to zgrania. Tylko chciałbym jeszcze zmienić napad, bo jakoś ta 75 mi nie pasuje. Fabiański. No dobra. Jednak nie zmienia ataku. Ułóżmy sobie ławkę, żeby było jak najlepiej z naszym składem. Od najlepszego do najgorszego układam sobie ławkę. O, Fabiański tutaj lepszy. Nie ma świecącej karty. Niestety, Fabiański. Dobra, finiszujemy i gramy draft liga. Przepraszam, ale jestem zmęczony już. Dobra. Simulate. Draft League. Gramy. Ich ostatni mecz to był remis. Bo zobaczmy, już ma lekką kontuzję. Potuk. Nie, nie próbujcie. O, Sergio Busquets. Będzie to strzał. Mam bardzo dużo procent. 75. Chciałbym trafić bardzo dobrze. Jest. W środek bramki. Coś nie idzie za dobrze na razie. Znaczy, wygrywam 1-0, ale Sane wszedł na boisko. Dla literca Sergio Busquetsa. Możemy zmienić, ale chyba na razie nie ma co, bo po co? Jeszcze Kane'a bym wziął na obronę na pewno. Lionel Messi podłuje. O, znowu shot saved. Obroniony strzał.
No 1-0. O nie, o nie, nie chcę zremisować. O nie, jeszcze ode mnie to zależy. Passing. Passing? Nie, fizyczność. O Boże, przegraliśmy. No niestety. No niestety. Nasz pierwszy draft nieudany. Ale nagrody jakieś są. Otwórzmy sobie te nagrody. No szkoda. Myślałem, że Messi coś trafi, bo jak wiadomo, to Messi. Dobra, otwórzmy sobie. Nie ma nic. O, Vidal. No ale mam już tą kartę. Dobra, spróbujmy. Też nic. Arkadiusz Milik. No dobra. Czy coś mamy? Otwórzmy jeszcze sobie Gold Elite Packa. Też nic. No niestety. Jakoś farta dzisiaj nie mam. Jeszcze jestem śpiący. Tutaj raczej nic nie będę kupował, bo tu się nie opłaca nic kupować. No i dobra. Dziękuję za oglądanie filmu. Tam przepraszam za te odgłosy, ale nie mieszkam sam w domu. Dzięki i cześć.